Hej, hej, dzień dobry, ja jestem Advaszko, to jest Prince of Persia dwa tysiące ósmego roku. Moi drodzy, lecimy tutaj. Oh my god, jaki kurwa kawał tam jest. Totalnie nie zauważyłem tego. Dobra, wydaje mi się, że musimy skorzystać z tej tutaj platformy albo użyć jakiegoś przejścia naokoło. Wydaje mi się, że, że ta druga opcja mogła być nawet jak najbardziej prawdziwa, chociaż mam wątpliwości, tak, bo to prawdopodobnie doprowadzi mnie już do tej końcowej fazy, fazy fi-, Final Fight, a nie, tu jest Final Fight. Fuck, to jak tu przejść? E, dobra, weź mi pokaż ten, co mam zrobić. No dobra, gra mi przecież zawsze prawdę powie, no co nie? Użyć najbardziej chujowej mocy w całej tej grze. <laughs> Lewo! Idzie dalej? Prawo! Przejść dziurę! Zajebiście. Moi drodzy, znowu was słychać, bo u mnie jeszcze kuźwa niedziela. Nagrywam tutaj przecudowną serię, która ma swoje plusy, swoje minusy, ale naprawdę myślę, że chciałbym temu poświęcić jakiś tam większy segment w ostatnim odcinku. Niekoniecznie teraz. Dobra, totalnie pojebana jest ta moc, co nie? Znowu! No chodź, bitch!
The last of the Ura. Their queen comes to die in the Hall of Coronation. It's almost a waste of the ironing for it to fall on such a humorless people.
Co? Humorless people? You fucking bitch! Come on, walcz ze mną.
And I shall take her place, queen of the Ura, from light, darkness.
Serio, ty?
And you, my brave little man, with me as queen, what of you?
Gdzie ty jesteś? Ona gdzieś jest... Tutaj jesteś, ty kurde blaszka małpo.
From courtesan to queen, my parents would be so proud.
Ciebie, ciebie trzeba tylko trzy razy zabić, bo gdzie mam ci niby ganiać? Pff, ale dziwne miejsce to jest na tego typu właśnie zabawę, wiecie? Chociaż ja mam wrażenie, że ona mnie tu prowadzi w jakąś pułapkę. Pyk.
In pain, princess, I can end your suffering as I seek to end mine.
No właśnie, kurwa, no właśnie. Wow. Dobra, gdzie mnie to prowadzi? Intrygujące. Jakaś tutaj lekka zmiana założeń gameplayowych następuje, co mi się bardzo, bardzo podoba, bo ja nie lubię takiej stagnacji w jednej, w jednej tutaj jakby, w jednej koncepcji. Wydaje mi się, że mogę źle tutaj skoczyć. Weź na dół właśnie skocz. Wydaje mi się, że to będzie lepsze wyjście. Tutaj niżej skoczyć. To gluty chcą mnie wciągnąć, panie! Ty, panie, wciągnęły mnie. Co to się odpierdala, ja się pytam. A tu jest szczelinka. Dobra, zajebiście. Troszeczkę mało, mało tutaj flow, małe flow zachowałem, co? Żadnego flow nie zachowałem, bo się spierdoliłem na ścianę. Dzień dobry, gdzie mnie to zaprowadziło?
You do not know the pain I suffered to get here.
The things I would do to remain.
Wow, dzień dobry.
That's another one crossed off.
No, trochę mi ona przypomina czarownicę Izmę z Nowych Szat Króla. Ci, którzy oglądali, to kojarzą. Wiecie, to klasyczne jad na Kuzco. Jad to ma zabić Kuzco. Kuzco wyjadzik. Wiecie, o co chodzi. A może, może nie wiecie. Polecam generalnie. Fajna baja, moja baja dzieciństwa. Pewno wielu osób też. Kurwa, jak nie oglądałeś, obejrzyj, półtorej godziny.
Oh no, now you're down there, you're not coming out.
Zajebisty.
Look out!
Co to kurwa ma być? Co to znowu za, za nowy rodzaj? What the fuck? Co za komary? Roz, rozumiem, że jest lato, ale nie potrzebuję jeszcze komarów w grze. Jesus. E, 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 e. Co ty mi robisz? Ja, ja się czuję tutaj dotknięty troszeczkę tym faktem, że to za mną lata. Czuję się taki... Wy... Ała, alienowany. No, nie mogłem tego uniknąć w żaden sposób, przepraszam. To było już, to było już przesądzone. Mój pies szczeka w tle, zaraz go uduszę. Się dogadywaliśmy. Dostaniesz karmę, jak będziesz cicho. Dostała karmę, nie jest cicho. Nieładnie. Stryk! Jezus Maria. Przeszkadza mi to komarzysko, co mi tutaj lata, bo, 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 bo mnie rozprasza troszeczkę. Wiecie, co mnie wkurwia jeszcze w tej grze? Że niby mogę ruszać kamerą, a tak naprawdę nie mogę ruszać kamerą. To mnie strasznie denerwuje. Ona jest strasznie sztywna. Pyk. What the fuck? <laughs> Jezus Maria! Gdzie ja teraz mam iść? Gdzie mam iść? Gdzie mam iść? Do góry. Zajebiście. O, tutaj mam iść. Ale czeka cię wpierdol, ty kurtyzano.
Leave. Leave this place while you still can.
A nie zesraj się. Nie udaje się, mną przejmujesz. Jeszcze ci uwierzę. A jak ci uwierzę, to masz przes przesrane, będę ci trzymał za słowo. I ci udowodnię, że nie masz racji. She's all yours. Dawaj, łatwa jesteś jak... Jakbyś była kurwa na Tinderze, nie? <laughs> Nie no, żartuję. Żartuję, że jak mnie ogląda jakaś pani, co siedzi na Tinderku, to nie, nie myślę tak o tobie. Dawaj, combo na rej. Prawidłowo, kurwa, jebut. Nie zajebiście. Pyk. O, oj, nie pykło, a jednak drugie to drugim razem pykło. Zajebiście. O, jest. Trochę mi to przeszkadza, że akurat... O no właśnie, że ja muszę do, że ona mnie do ściany może przycisnąć, jak ja tak się odwrócę. To nieładne. To nieładnie bardzo z jej strony. Och, ponownie. Chciałeś użyć różowej mocy? Nie ma tak, Barbie. Nie ma tak dobrze. Ojejciu. Ja nie... O nie!
O, zjebałem! Ale teraz tego nie zjebałem. Jej, bo się nauczyłem troszeczkę tych guziczków, co, które co oznaczają.
You will have no...
Świetnie. Jezus Maria. Dobrze kliknąłem, wow.
Oh, do you need... You stay back!
Dobrze. Jebut na nią. Jeszcze raz.
She's infected you deep. So deep you don't even know your own mind.
Żebym ja nie wszedł nią w deep. Ale co miała na myśli w sumie ty?
I'm sorry.
She's very convincing. Anyone would have fallen for her act.
Ale że nie rozumiem, za to czy przepraszałeś. Coś mnie pominęło? Nie wiem. Ja nie wiem, co ona odpowiedziała, w jakim kontekście ona powiedziała coś o księciu, bo wiadomo, że to się wszystko e, rozchodzi o ten potencjalny romans tutaj księcia i Eliki, co nie, który tu się przed nami, przed naszy, naszymi oczyma się rozwija. Ale no nie załapałem żadnych brzydkich rzeczy, co nie? Tutaj. <laughs>
Those things she said on us.
We will have to face them again. The concubine, too.
No właśnie, jakie kurwa komary i moje pytanie brzmi, czy ostatni tutaj boss, którego będę musiał pokonać, też będzie miał jakieś takie enchantmenty, które będą mi przeszkadzać zajebiście. Prawdopodobnie tak. Dobra, lecimy teraz w sumie w tym kierunku, naokoło. I muszę skorzystać z tego, mogę? Super. Zajebiście. Jebut! Let's go, motherfucker! No kurwa, żem poleciał! Żebym się kurwa nie zesrał tak daleko. <laughs> Och, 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 och. Będę przeszczęśliwy, jak przejdę tę grę, ale autentycznie mam wrażenie, że ta gra to jest dosłownie w moim przypadku czyste na raz. Że w życiu nie wrzucę do tej części Prince of Persia właśnie ze względu na to te pierdolone zbieranie tych kurwa nasion, których nienawidzę. Nienawidzę ich tak bardzo. Może, może jakbym zrobił to w innej kolejności, myślę, w sensie, że zrobiłbym wcześniej kurtyzanę, jeśli dałbym radę, a niekoniecznie łowcy, bo łowca jest taki dość banalnym przeciwnikiem, co nie, z tymi ulepszeniami, a kurtyzana, no cóż, wydaje mi się, że dałoby nam to po prostu fajniejszą mapę, wydaje się przyjemniejsza do pokonywania ją ponownie, niż na przykład mapa właśnie łowcy.
Another one sent back to Ahriman.
Łowcy mapa łowcy była straszna. No, natomiast za jednej zajebistsza. O mój Boże! Nie tak. Najzajebistsza mapa jak na razie ze wszystkich to była mapa Alchemika. Super była, te wertykalne poruszanie się tam i et cetera, et cetera, te, te rzeczy. Wow, po prostu super. Super, super, bardzo mi się podobało. I w ogóle ten design tamtego miejsca, z tymi wiatrakami, z tym skupieniem na tym całego projektu i tak dalej, ta, ta zieleń, to niebo, kontrastujące kolory. Po prostu nie dość, że ładne, to jeszcze interesująco zaprojektowane. Co mi chcesz powiedzieć?
Do we need to go up the inside or the outside of this tower?
No właśnie.
The inside. It leads up to the floor where my father held his court.
Okej. Show me the way. Thank you very much. Let's go. Zajebiście. Kurwa, co nie wiem jak komentować, nie? Mam takie wrażenie, że minusem nagrywania e, cały... Znaczy, Boże, nie nagrywam cały czas tej samej serii, ale nagrywanie już którejś części z jednej serii gier, jak Prince of Persia, to jakby kończą mi się pewne spostrzeżenia na temat gameplayu i tym podobne rzeczy, no bo ponieważ no one są takie same, co nie?
Plate's active. We're going to have to time it right to use it.
There were stairs here.
There aren't now.
O.
We're gonna have to do this the hard way.
The hard way? I like the hard way. A naprawdę tędy muszę iść? No kurwa, tędy muszę iść. Zajebiście. Jakie to jest szybkie.
We've got to climb all the way up this, haven't we?
There's a mechanism partway up that will take us to the top.
Okej.
I'll go first. But hey, no staring at my ass. I felt you looking.
I thought you'd lost your ass.
Donkey.
<laughs> O kurwa, to spojrzała.
I can feel you looking.
Just climb the tower.
Boże, uwielbiam. Uwielbiam ich dynamikę w tej grze, naprawdę. Coś rewelacyjnego. To jest lepsza dynamika niż była w między księciem a Farą w pierwszej części.
Welcome to my court. Do you come seeking favors or forgiveness?
Ja dupię, ale zajebiste.
A blessing? Or something more? Listen, you can hear your time disappearing.
A pierdolisz.
I have an eternity, you a few last moments.
Tędy? Nie, dobra, ale kompletnie nie wiem gdzie iść. Czekaj. Dobrze, let's go jeszcze raz w takim razie. Naprawdę, kompletnie nie wiem gdzie tutaj trzeba było iść. Chciałem trochę jej posłuchać jednocześnie, ale tutaj czekaj. Lecisz tu, odbijasz się od tego, tutaj ściana, tutaj znowu ten przycisk.
Entreat me, beg, beg for your desires.
Jezu, laska, weź sklej pizdę. Żałuję, że powiedziałem, że lubię gadających bossów.
Hear my anger, please my whim.
Naprawdę, Boże. Możesz się skleić? Dosłownie na chwilę. Na dół trzeba iść, bez kitu. O fuck! Znowu to samo. Nie, przepraszam. Marnuję wasz czas, straszne. Ale dzisiaj mam naprawdę taki dobry humor, że aż myślę, mógłby się wydawać się bardziej autystyczny niż e, zazwyczaj. Oczywiście no offense do osób autystycznych, ja totalnie nie w tym kontekście żartuję sam. Podejrzewam u siebie taką rzecz, więc to wiecie. Życiowe bardzo. Where? Wiedziałem, że tędy. I know it! Ale zjebałem dwa razy. Niech ten jasny chuj trzaśnie. I nagle słyszysz takie hopsz.
Ready? We'll have to time this right.
<laughs> Za za sobą, nie?
Tędy, tędy? Tak, tędy. Teraz robi pstryk. Pyk. Yeah, udało się, zajebiście. Nie jest to takie trudne. Spodziewałem się czegoś bardziej tutaj e, złożonego. Fuck! E, niż właśnie tego typu przewijanie się. Co ja mam tu zrobić, przepraszam bardzo? Którędy teraz?
Which is the best way now?
Tędy? Naprawdę? A, tu jest takie coś, dobra. Czy czegoś bardziej na zasadzie, wiecie, jak to było w Zapomnianych Piaskach z tym zamrażaniem wody. Boże, uwielbiam tą mechanikę. Jest tak, tak kurwa dobra. Och, ale zajebista. Najlepsza mechanika w wszystkich Prince of Persia to jest to zamrażanie wody, naprawdę. I love it.
Let's go!
Ale te mechaniki z przyciskami też są spoko, nie?
Thanks!
Naprawdę spoko. Jestem pozytywnie zaskoczony. Tylko ta żółta, ona była tragiczna. Jest tragiczna. Ale reszta? I love it. I love it. To bieganie po ścianach chyba moje najulubieńsze. Albo to, nie wiem, to skakanie z czerwonych przycisków. No kuźwa, jakie to było fajne. To jest fajne. To też jest zajebiste, nie?
There.
Takie Spider-Manowate.
That mechanism will take us to the top.
Dawaj, laska, to do góry, kurwa, nie czekamy. Dobra, ja ciągnę ty pchaj, nie?
You and your father used to wind yourself up and down here?
The guards did.
Oh yeah, if I was royalty, I'd get people to wind me up and down too, amongst other things.
Okej. Okay. <laughs> Podoba mi się, że on to wypunktowuje, takie głupoty.
Elika!
Znowu muszę tej suki szukać.
Why do you want a princess when you can have a queen?
To jest śliczna.
That wasn't nice.
Bo jesteś stara i spróchniała. To, to, taka odpowiedź cię satysfakcjonuje, przepraszam cię bardzo. Bo trochę wydaje mi się, że tak, jak najbardziej, co nie? Wow, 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 wow! Elika, Elika, kurwa. Elika, Elika, dziewczyna ratownika, weź się kurwa obudź, laska, hello.
Another man falls.
Wstawaj!
Hurry!
Tak, udało się. No dawaj.
Need you!
Dawaj, go tu pyk, pyk, pyk i napierdalamy. Zajebiście.
Use your gauntlet!
Ale jestem kozak. Co to jest? O, coś nowego, ty pana to. Ty kurwo. Klikłem. Haha.
That wasn't easy.
Dawaj go tu, do ściany, do ściany. A nie, to zapomniałem, że nie mogę. Odwróciło mi sterowanie! Jezus Maria, sterowanie mi odwróciła. Jak to się dzieje? Co to miało być?
Use your gauntlet!
Kurwa, nie zdążyłem użyć mojego gauntletu, wiesz? A naprawdę chciałbym to zobaczyć, jak to się skończy, użycie tego gauntletu.
Użyj mocy! Śmiesznie ona się pozycjonowuje, jak, jak tak przeciwnik tutaj e, przeskakuje od ściany do innego punktu. Tak jak wiecie, trochę niepoważnie to wygląda. Ta gra w ogóle ma takie dziwne, śmieszne, takie niedociągnięcia. Ło, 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 co za, co to za spadek klatek? Co się dzieje? Przecież mam miejsce na dysku. Co ty robisz, gro? Proszę bardzo.
Get your weapon! Use your hands!
No kurwa!
You can do it!
Ech. Ja się nie doczekam tego efektu, jak go zobaczyć. Chcę go zobaczyć, ten efekt, co się stanie, jak ja tutaj ją skontruję. Zajebiście. Dobra. Jezu, korzystanie z gauntletu jest straszne. Bo za daleko jest przycisk R w tej klawiaturze, żeby korzystać tak dynamicznie z tego. Ja wiem, że to jest gra podpada stworzone, tak na, stworzona tak naprawdę, ale ja jestem P C Master Race'em, kurwa. Ja nie mogę tak przejść niewiernie z klawiatury na pada.
Takes more than that to shake me.
To byłoby zbrodnia wojenna. Byłoby niegodne, niehonorowe, nielojalne wobec postanowień i kulturowości naszej tutaj. O kulturę trzeba, trzeba walczyć, trzeba ją znać.
You are such a disappointment.
Jesteś rozczarowująca laska. Ty przegrałeś właśnie trzeci raz z rzędu ze mną.
What is she, my mother?
W ogóle ani razu w tej grze nie umarłem.
She's not coming back to this place.
<laughs> Ona jest moją matką? Stary, twoja stara nie żyje.
So, this will be where you rule from, huh, Princess?
This is my father's court. This is his land.
To żeśmy pogadali.
Unless you rebuild those stairs or your father grows wings, he's not going to be doing much ruling from here.
It is time for change. He spent too long locked within these walls, worrying over the people, mourning my mother. The seat of power must move to among the people, not above them.
Mhm. A coś jeszcze masz mi do powiedzenia?
It is an impressive place.
No dawajcie, poromansujcie trochę, co?
Prison.
Jestem wielce ciekaw tego.
All the time we thought we were keeping Aryman in prison. We were chained with him. I always loved this place. I thought we were free. My father always did his best for the people, but we were as trapped as Aryman.
Oho. No dobra, to wlećmy to miejsce, droga panno, wlećmy, wlećmy. Jebut. Ech, mam takie wrażenie, że dzisiaj nagram tylko dwa odcinki. To konsekwencją tego będzie fakt, że w tym tygodniu te odcinki będą, no nie będą regularnie, ale też, no cóż, życie tak mi się ułożyło, że tak musi być. To nie? Tak to jest, jak się kurwa nie zarabia takich rzeczy.
Princess against fake queen, the princess is the winner.
Yeah.
What is it that you want?
Huh?
She offered you your dreams.
Sure, and how long would that have lasted? I just want to get out of here. I want to find my donkey and I want to go home. What about you? What do you want?
Things to be as they were.
To raczej nie będą takie same, wiesz?
We can't go back the way we came. We'll need to find another way.
A, chłop się nie chce przyznać, że pragnie i pragnie jej serce jak kurwa niczego innego na świecie. Ziomuś, to trzeba szczerze powiedzieć.
Feeling better, Elika?
I może, gdybyś miał szczęście, to ona odwzajemni twoje uczucia. Prawdopodobnie czuje miętę tak bardzo mocno jak w ogrodzie miętowym, albo jak w fabryce kurwa pastylek tik-taków, tik-taków, co nie, na, na, na świeży oddech. Tak coś czuję, że ona na pewno tak czuje miętę do ciebie. Boże, co ja pierdolę dzisiaj, nie? Po prostu powiedzmy, że ta kocica czuje koci miętkę, co? <laughs> Jak tu ładnie, ja pierdolę, jak to jest ładnie. Mm, ślicznie.
Use a bit of directional help here.
Właśnie. Dojdziemy sobie do tego miejsca, gdzie byliśmy, gdzie byliśmy ostatnio. Zaczniemy sobie robić tą zagadkę.
For you, Elika.
I zobaczymy, jak się dalej potoczy, nie? W sensie, jakby wydaje mi się, że to nie będzie miejsce, które zajmie mi jakoś mega dużo czasu do przerobienia.
Got one.
I co? I będzie można się później niestety zabrać za... Na zdrowie. Będzie można się wtedy zabrać za ostatniego tutaj bosika, nie?
Point us in the right direction.
Ciekawi mnie, jak tutaj rozwiązali fabularnie to z ostatnią walką. E, no, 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 trzymam takie kciuki, że... że będzie dobrze. Ała! Dawaj go tu, pyk, pyk. Jeszcze raz, Boże!
I can't reach!
Dawaj go tu, unik. I pod ścianę, kurwa, powiedziałem pod ścianę, gnoju. Tak o, trzeba najpierw skontrować i potem zaatakować Eliką. Jak zaatakujesz Eliką, to w ogóle jest inny ten. Ała.
Corruption touch you!
Jezu, jak ja cię kurwa nie znoszę, ziomuś, ziomuś, czemu ty tak namiętnie korzystasz z tej mocy? Jesus. Znowu nie trafiłem. Dlaczego nie mogę spierdolić z tej walki? Boże, ja tak bardzo nie chcę z nim walczyć. Naprawdę, bardziej upierdliwe te walki są z tymi glutami niż z głównymi bossami, naprawdę. Jesus fucking Christ.
I hate corruption.
Ja też nienawidzę korupcji, stary. Ale co zrobisz? Nic kurwa nie zrobisz. Korupcja jest wszędzie. W firmach, w życiu, mobbing, te sprawy. Wiesz, o co chodzi, nie? Dawaj go tu. Pyk, pyk. Dobrze, weź go rzuć. Dziękuję. Kurwa, w końcu, ja pierdolę. O, jak ja tego nie cierpię. Którędy, milordzie? Znaczy, <clears throat> księżniczko.
Utopiło mnie w gnoju znowu. Bez kitu, dobra nazwa to będzie gnój. Gnój na ścianie. To gnój na ścianie i komary latają koło mnie, jak to kurwa w wakacje. Sezon komarowy, myślałeś, że to kurwa ogórkowy, se zjesz małosolne, a to taki chuj, bo wszędzie są komary, kurwa mać. O. Stryk, zajebiście. Czy te komary mogą tutaj, mój pies się dostać do pokoju, a ja nie wpuszczę. Dawaj, do góry, let's go. Let's go jeszcze raz. Let's go ostatni raz. Może ja tę zagadkę kuźwa rozwiążę poza e, odcinkiem? Może, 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 może? Bo w sumie ona mi trochę zajmie, a nie jest jakaś mega e, interesująca. Ale dotarliśmy, kurwa, no dotarliśmy tutaj, więc hopsasa, motherfucker i przylatujemy tutaj. Jej, uhu. Je, jeszcze raz i jeszcze raz, let's go. Dociśniemy do tych dwudziestu pięciu... Czy ona powiedziała Hugo Boss? <laughs> Tak to brzmiało, przepraszam. Dociśniemy, dociśniemy do tych dwudziestu pięciu prawie minut i no cóż. I polecimy dalej tutaj, nie? Żyćkiem. Dobra. Stryk.
If these were gardens, where are all the plants?
Jesteśmy.
The corruption must have killed the few that were left. The rest...
Mhm.
Well, this place hasn't been tended since my mother died. There's a plate attached to that pillar over there. We can raise it if we fill that pond. It's a counterweight. The cranks control sluice gates that let the water flow to those control ponds.
Any idea which one we move first?
Dobra.
I think we should start over there.
To zacznijmy od lewej strony, nie ma sprawy.
As for how we open the sluice gates, I only ever saw the plate raised once as a child, and I've never seen the plate active.
Dobra, w takim razie, moi drodzy. No to co, kończymy ten odcinek, więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Dzisiaj trochę krótszy. Bez odbioru, cześć. Pa, pa.